Symfonia mojego głosu prowadzi cię poprzez najlepsze momenty twojego życia. Starasz się jak najbardziej, by wsłuchać się w mój głos. Uczucia towarzyszące przy tym sprawiają, że nie możesz się oprzeć. A kiedy zaczynasz myśleć, że to już koniec, to tak naprawdę wszystko dopiero się zaczyna. Może jest to trudne do zrozumienia, ale podświadomie i tak we wszystkim się orientujesz. Twoja chwila niedługo nadejdzie, ale nie jesteś jeszcze na to gotowa. Na pewno jesteś ciekawa, co mamy tobie do zaoferowania. Dzisiaj możesz dostać mały przedsmak twojego przeznaczenia.
Kiedy myślisz, że dzieje się coś niezrozumiałego, coś, co wydaje ci się dziwne, nie możesz tego przetrawić, ale ja ci pomogę. Kameleon ci pomoże. On nas poprowadzi.